No, kiedyś z kolegami, nie? Z jednostki w Kaliningradzie, jak służyłem, kurwa, w wojskach spadochronowych, W D W rosyjskich, oczywiście, Rosja, Rosja, Oleg Gazmanow. To kolega koledze, kurwa, strzelił chłopie w stopę, nie? I ten drugi mówi, ha, jestem jak Achilles, a on mówi, ha, ha, ja też. I wszyscy później poszliśmy na kremów. Czy ja palę papierosy? Nie, no co ty, gościu. <clears throat> Po prostu wstałem od kompa z mikrofonem z słuchawek. Eee, otworzyć okno, wiesz? Bo chcę wywietrzyć dym, kurwa, ze szlugów. <clears throat> Niestety, Z S R R chce, żebym oddał wschód, a ja im powiem tak, gościu, oddać to ja ci mogę jedynie mocz do gardła. No ale wiesz, Weronika jest dwudziestoletnią kobietą, tak? A nie piętnastoletnim napaleńcem paradoksowym, kurwa, z czatu, to też inaczej jest. Wiecie, o co chodzi? Bolało cię, jak spadłeś z Kremla? Ja pierdolę, Bigse! Jezus, kurwa! Co ty napisałeś, Big X L L, kurwa? Co ty napisałeś teraz, kurwa, nie? Co ty, kurwa, napisałeś, człowieku? Nie! Przecież te, kurwa, szczępy z czatu teraz mi nie będą dawali tym żyć. Kurwa, nie! Pierdalaj, kałach cztery cztery cztery. Chuju jebany. Cwaniacki, kurwa, pomiocie. Stary mówi, moje życie się zmieniło. Nareszcie jestem szanowany w środowisku, w otoczeniu i ludzie traktują mnie poważnie w biznesie. Od kiedy przestałem korzystać z Androida, przestałem się czuć jak po prostu Polak przeciętny. I teraz czuję się jak gigachad, laski na mnie lecą, jak dzwonek mi dzwoni, ludzie mdleją przede mną, mówią, kurwa, kupiłeś telefon za cenę mieszkania w Polsce? Ja mówię, tak, biedaku, bo żyję w cywilizowanym kraju, a nie w jakimś kraju trzeciego świata. Rozumiesz to? Od kiedy mam telefon z logiem Apple, Pol- Polki lecą na mnie jeszcze bardziej, bo myślą, że jak mam iPodsy, to jestem biznesmenem w Polsce. Proszę zobaczyć, jak się rysuje. O. Od kiedy, <laughs> od kiedy śmigam na iOSie, to po prostu polskie, Polacy mnie szanują bardziej. No i tak to jest. O. Zobacz. Co wybieramy? Kurwa, biorę laskę. Kobietę biorę. I chuj. Przepraszam, bo mam pełne usta, bo jem, ale wybieram kobietę. Bo tu jakiś chłop padł i piękna kobieta. O! Zasoby ludzkie co tydzień dwa tysiące. No i to mi się podoba. Proszę pani. To jest chłop na sto procent? No to nawet lepiej. Przecież nawet jak chłop się przybierze za babę, to wiesz, to robi to lepiej, no.
Ale mamy gówniany team, kurwa. <laughs>
Бро,
Da?
пой музыку свою.
Sława Ukrainie.
Тебе, тебе домой же вы.
Nie wiem, może to zabrzmi w chuj ciepło, ale czasami jak chłop się za laskę przebierze, to jest bardziej hot niż laska. Nie wiem. Kurwa, żałuję, że to powiedziałem. Ja pierdolę, Stalin to wygląda jak mój dziadek, legitnie.
Był wiadomo.
Mój dziadek też miał takiego wąsa i tak się woził. Yy, powiem ci szczerze, że kurwa, no, dziadek, Stalin to wygląda jak taki, wiesz, dobry dziadek, który przychodzi do ciebie na urodziny, kupuje ci twoją ulubioną zabawkę, kurwa, stary, posiedzi, wypije kawę, pogada albo wódeczki się napije i idzie do domu i go widzisz znowu za rok. Nie, ile, o której musiałbym zacząć streama, żeby skończyć go o dwunastej w nocy, yy, żeby trwał czternaście godzin. Ta transmisja na żywo, na żywo. Nie, coś mi tu nie gra, stary, chyba mnie w chuja robicie. dziesięć dodać czternaście godzin to jest dwadzieścia cztery. Czyli to nie jest dwunasta. To jest dwu-, druga... Nie. dziesięć dodać dwadzieścia... Nie, czekaj. Jeszcze raz. Jeżeli...
Witam, zostałem zbanowany za prawdę, do widzenia papa.
Nie widziałem, co się stało, Kebabix. Czekaj, jeżeli doba ma dwadzieścia cztery godziny, prawda? I odejmiesz od tego czternaście godzin, to wychodzi dziesięć. Spierdalaj, kurwa, z tym śmiechu warte, nie? <laughs> Cicho, jeżeli odejmiesz od dwudziestu czterech godziny czternaście, to wychodzi dziesięć. Yy... Ale, i to wychodzi dziesięć, ale czy to jest dziesięć, czy to jest dziesiąta rano? Czekaj, jest na przykład dziesiąta rano. Dziesiąta jest zero zero, co nie? I ja od dziesiątej zero zero streamuję czternaście godzin. To to wychodzi dwadzieścia, że ja bym dwadzieścia cztery godziny streamował. Nie. Nie, coś mi tu kurwa nie gra. Feeling, dziękuję bardzo. Czekajcie, ja muszę się zastanowić. Wiem, co trzeba zrobić w tym momencie. Halo?
Siemka kauciu pelowy, dziś jakiś Rainbow Six Siege.
Halo?
Czekaj. Cześć Bujawa, witam, Wolan Boy, dzięki za piątkę. Czy będzie? Zobaczymy, Bujawa. Mam takie pytanie do ciebie, nie?
Tak, kotku.
Jeżeli zaczynam streama o godzinie dziesiątej rano mm, i kończę go o dwudziestej czwartej zero zero, to ile godzin minęło?
Czekaj, na palcach policzę.
Bo mi wychodzi, że dwanaście. I ni chuja wiem, o co tu chodzi.
Chyba jednak czternaście, Łukasz.
Ale jak? Do dwunastej są dwie godziny. I od dwunastej do dwunastej jest dziesięć. Więc wychodzi dwanaście, tak?
No, no bo ile godzin chcesz streamować?
A powiedzmy czternaście.
No to jeżeli chcesz czternaście, to policzmy razem, Łukasz. Ile godzin?
No, liczę.
Jedna, druga, trzecia.
Druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta. Ale to jest czternasta zero zero, a nie, że czternaście godzin streama.
Nie, nie, patrz. To wtedy mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To mamy godzinę dziesiątą, Łukasz. To byś musiał wstać o dziewiątej.
Jakim cudem?
Nie wiem, ja nie jestem matematykiem, Łukasz.
Coś mi się, coś chyba się pojebało, wiesz? W tych obliczeniach.
Brałeś dzisiaj leki, Łukasz?
Jeżeli dziesięć plus czternaście to jest dwadzieścia cztery, to ja streamuję dziesięć godzin, czy zaczynam o dziesiątej?
Zaczynasz o dziesiątej.
A jeżeli zacznę o czternastej i chcę streamować dziesięć godzin, to kończę o dwudziestej czwartej.
Dokładnie, Łukasz. Robimy postępy.
A jeżeli zaczynam streamować o dziesiątej i streamuję dwanaście godzin, to zaczynam o dwudziestej drugiej. Nie.
To kończysz o dwudziestej drugiej.
To kończę o dwudziestej drugiej.
Dokładnie.
Kurwa, nie rozumiem nic z tego. O której muszę uruchomić transmisję na żywo w platformie Twitch T V, żeby minęło czternaście godzin.
Tak. No, żeby minęło czternaście godzin, to o którejkolwiek. No.
Ale jakbym chciał skończyć o dwudziestej czwartej.
To musisz wtedy o dziesiątej uruchomić, Łukasz.
No to patrz, jak teraz obalam cię. dwadzieścia cztery minus czternaście równa się dziewięć.
No, no właśnie.
Dobra. Okej, czyli o dziesiątej rano.
Tak.
Dobra, dziękuję, Sebastian.
Proszę bardzo, Łukasz.
Ale masz kurwa bombastyczny awatar, aż pokażę to ludziom. Naprawdę. Czy to jest ten słynny raper Ice Wallow Camp?
Dziękuję. Tak.
Dobra, to ja się rozłączę już, bo już wiem. No, czyli wyszło na moje, że musisz rozpocząć streama o dziesiątej. Wyszło na moje, czyli dobrze mówiłem od samego początku. Jak zwykle mnie wprowadziliście kurwa w błąd. I znowu, wiesz, od-, odjebaliście kurwa manianę, nie?